Hej, hej kochani, witam się z wami, wam, z wami, tak, witam się z wami. Yy, dzisiaj jest dziesiątego grudnia, tak, dziesiątego grudnia i nagrywam to rano, tak, nagrywam to rano, bo mam na dziewiątą do szkoły, więc uznałem, że nagram tak na szybkiego, jak będę otwierać świeczki, więc ja właśnie to robię. Otworzyłem świeczkę i nie wiem, jak mnie słychać, więc sorry, ale mam aparat na zęby teraz, mm, więc mogę trochę seplenić. Ale mm, wydaje mi się, że nie będę. Zielona świeczka, druga już. Yy, czekajcie, tamtej jeszcze nie wypaliłem, tamtą jeszcze mam, więc mam dwie zielone świeczki. I lecimy teraz z kinderkami, szukamy dziesiątki, dziesiątki, Boże, czternaście dni jeszcze zostało nam do Wigilii. Yy, I niedługo będą zdalne moje ukocha, ukochane, nie no. <gasps> Patrzcie, coś nowego, coś nowego, tego jeszcze nie było. Tego jeszcze nie było. I nie umiem tego otworzyć. Ja cię kręcę, kalamita ze mnie. I nagrałem to na stojąco, więc sorry nawet na co za to. Ej, zepsułem sobie kalendarz. Zobaczcie, zepsułem sobie kalendarz, więc spoko. Więc to by było na tyle dzisiaj, że mieliśmy taką fokę. Fokę i, i właśnie te świeczki, więc zapraszam już do gry. Hej, hej kochani, witam się was już w dziesiątym odcinku. Tak, teraz w dziesiątym odcinku, bo ja w tamtym mówiłem, że to jest dziesiąty odcinek, a ten powinien być jedenasty, a nieprawda, bo... Yy, a nieprawda, bo tamten był dziewiąty. Ja się pomyliłem, bo po prostu dawno nie nagrywałem na tamten czas tych Simsmasów i wyszło jak wyszło, że kurczę się pomyliłem i tak nasza simka chodzi przez lodówkę, więc super. No, mam nadzieję, że wybaczycie mi ten błąd, bo po prostu się pomyliłem. To tak grubo. Znaczy na nagranie, no ogólnie, bo wiecie, no. Oh, no ale trudno. Mm. Jakby po to można, po to są pomyłki, żeby się pomylić, więc no. I tak, y, wróciliśmy wtedy z tej randki. Y, no i widzicie, tutaj nasze simki właśnie robią. Jedna śpi, druga idzie już spać y, i no. Ja mam trochę sam z siebie trochę y, taką, można powiedzieć, bekę, bo wiecie, bo gadam, gadam, że y, ładne woski ma też, y, nowe, y, że no witam was w dziesiątym kurde odcinku, tak, gdzie to jest dziewiąty, y, no, więc y, od dzisiaj nam zostało y, czternaście odcinków do nagrania do końca, do Wigilii, mm, więc no, ale czternaście dni y, młynie po, młynie, minie po prostu tak jak, nie wiem, szybciutko bardzo, ale no, no trochę, trochę Piotrek y, fajnie, że sam się mylisz.
No, mm, i czy ty idziesz do pracy? Nie, ty idziesz dopiero za dwa dni. Y, my w sumie idziemy za sześć godzin, więc y, może dostaniemy właśnie awans. I tak, ja myślałam, że mam tu toaletę, a mam jednak tutaj toaletę. Y, właśnie, duch naszego psa. Kurczę, ale te duchy są wszystkie u brata, więc no, czego wy ode mnie chcecie? Ja mam tych duchów, Boże, masz trochę jakbyś miała wciąż ten brzuch. Mam nadzieję, że tylko jak tak siedzisz, bo ty chuda byłaś przecież i to była Aurorka, no kurde, mieszka tam, mieszka, mieszka, mie-, mieszka tam Albert, no więc no Addison i Nathan, tak, y, muszę ich ogarnąć, ja mówiłem, że ich ogarnę, a ich do tej pory nie ogarnę, no ale trudno. Hehehe. Y, no, mm, o, myszką tutaj wywaliłem. Y, dobra, w sumie to nie wiem, co możemy tu porobić. Kurde, chyba go zaprosimy, wiecie, na tą Wigilię. Y, nie wiem, co ja mówiłem wcześniej o nim w ogóle, ale tak sobie pomyślałam, właśnie może iść do kompa, y, że zaprosimy go na tą Wigilię. Powiedzmy, że Wigilia to będzie taki dzień zjednoczenia ich po prostu i wiecie, oni się dowiedzą, że brat, siostra i ogólnie, bo oni niby tutaj mają kompanii, tak, i w ogóle neutralne relacje z zgodnym rodzeństwem i to, to w sumie w ogóle mi tu nie pasuje, bo no bo oni się w ogóle byli, można powiedzieć, tak bardzo rozdzieleni, no bo jednak ojciec mieszkał tutaj, a my mieszkaliśmy tam hen, hen daleko w Sajmajszu, no. No i tak wyszło. Y, Barbara to w ogóle ona go nawet nie zna, bo, bo nie wiem, nie zna. Chociaż ona mieszka cały, czy, cały czas w tym mieście, więc no, trochę dziwne, ale cicho. Powiedzmy, że była aspołeczna. Y, I mogłabyś w sumie coś podać do jedzenia. I może znowu coś z tej książki mojej ukochanej. Yy, brak, brak. Dobra, niech będzie to, niech będzie to. Spoko to sobie wygląda, to choć to zrobisz. No, Jesus, już myślałam, że mi się coś zepsuło, ale idziesz, całe szczęście dla ciebie. No, mm, to chyba też jest, no, tak, to jest ten nowy strój, bo ma właśnie te włoski takie, no. Yy, Ginny ma trochę takie śmieszne. No tu. Nie możesz? Jesus, nie ma miejsca. Jeden dodatkowy blat by się przydał. No, jeden dodatkowy. Dobra, tu postawimy jeden dodatkowy blat. Tak, a czemu by nie? Ta już widzicie, jak zwykle do kompa, tylko mi tu by szła. Yy, tak, moja simka będzie latała w tą i z powrotem, żeby gotować. No, sorry. No, ale ten pokój i tak jest nieużytkowy. Powiedzmy, że jeden blat jej został dodatkowy, kupiłem. Myślałem, że większy rozmiar kuchni, ale no. O, widzicie przebardzo, jak tutaj wywija.
Ogólnie to oni zawsze mi tu mogli gotować, więc ja nie wiem, o co tu serio chodzi, no więc... No dobra, ale dobra, tu postawimy. Albo może tutaj... Zawołaj na posiłek. A ty co, sa-, no patrzcie, ta by tylko malowała teraz. Malarka się znalazła. Dobra, i wrzucimy, i wrzucimy. Yy, dobra, te dzieciaki to ja ogarnę już po tym odcinku, obiecuję. Patrz, a to takie sobie pączusie? Nie wiem co to, nie znam się. Jakieś, kurde, to kanapeczki chyba z serkiem, tam na to jakiś cebula, ser Hochland, nie wiem. Ja myślałem, że to taki twarogowy ser, taki wiecie. O, wy zostawcie tego psa, zostawcie tego psa. Nie wiem, po co tam będzie ten blat, ale serio, no niech se, ała, telefon walą. No, niech będzie. Yy, I tak, i no. Tak, teraz będą mi tu chodzić, sprzątać. Kurde, no tutaj macie już... Mm. Dobra, odstaw mi to. Dobra, kolejna co będzie sprzątała, no super, no. Ale gdzie ty nie możesz dojść, jejku? To gdzieś chodzić, gdzie nikt cię nie prosi, żebyś chodziła. Nie wiem, no ja stąd nic nie wywalę, bo, bo ja tu muszę wszystko, bo to jest bardzo, bardzo potrzebne. Chyba że mikrofale, no bo wiecie, że mikrofala to tak u nas użytkowa bardzo, bardzo nie jest. Chyba że ona przez to może nie może dojść, nie wiem. No, mikrofale wywalę, ale to, to, to najwyżej yy, potem. Dobra, pa, idziesz do roboty. Dobra, idź y, ciężko harować i ogóle jakby pracuj ciężko. Y, ty lepiej już nie pisz, tylko jak masz, to chodź jednak malować. Już wolę, żebyś malowała, bo, bo to ci bardziej chyba będzie wychodziło. Y, ty masz gotowanie na mm, czwar... Dobra, trochę masz tych umiejętności. Ale nasza Raquel ma bardziej rozwinięte chyba. W ogóle do której ona pracuje, jakby tak zacznijmy. Właśnie mamy gotowanie już prawie na mistrz-, mistrzostwie, charyzmę na ósemce i tak ogólnie, no, pieczenie na czwórce. A, okej. Okay. To siedemnastej, dobra, no to siedemnastej to siedem godzin będziesz pracowała, no dosyć sporo. To się dzisiaj... Mm. Wow, jesteśmy sławą. Wow, to my będziemy fejmuchami. Tak? Fejmu. O, festiwal. Don, a ty to, ty, ty czego?
I weź się ubierz, bo ja nie będę mieć trupów pod tw- twoją chałupą. Don, jak ty... Ej, patrzcie, jak on wygląda tutaj normalnie. Nie do, po... nie do poznania, no, Don. I on gdzieś widzi Alberta, którego ja nie widzę, bo ja jestem ślepy. Tutaj jedzie chyba... Abi? Nie, jakaś Anama... Anachyma... <laughs> Tak, Anachyma. Jakieś kurde nowe słowa, Piotrek, robisz. Y, to Don? Tak, to Don. Tu chyba idzie Albert. Albert, a to jakieś Shiko, jakaś... Shika jakaś. Shika. Shika, Shika. Szy- O, tutaj. Okej, bo ja nie ogarnąłem, że maluję taki mały. Nieważne, Boże, jaka lam... się nie wiem, normalnie, nie wiem. Ja to czasami chyba żyję w innym wymiarze. Stój, stój, se postoisz. Malu... O, miałeś malować duszy. No, nie ma mnie w domu, to z czego się obrażasz i stać mi, sto, stoisz mi pod drzwiami. Tak, ona może malować na tej szalupce, widzicie, dwa... Jezu, znowu Don Lotario? Nie, to teraz chyba ten z B B, z B B, tak, z B B. Dobra, włączę sobie muzę, bo po prostu potrzebuję muzy. No napełnij tą miskę, ona się w ogóle mnie nie słucha. Kontynuuj, a ten się zaraz pokon. Dobra. O Boże, wróć już, Raquel. Tak nudno trochę bez ciebie, ty bardziej ogarniasz życie, na to wychodzi. Tak, pies jak zwykle dostaje downa przed drzwiami. Ty malujesz, to cieszy mnie to niezmiernie. Jak tak, to sobie pójdziesz yy, do toalety potem. I sprzedasz. Tak, zamieniliśmy kibel. Powiedzmy, że zarabia na ten kibel. Tak. Co ci się chce? Ścikać to cię albo kupkać, to poproś o załatwienie piesa.
No idź, idź piesu. Co zrobisz? Jak zwykle się kurde sika. Ja wiem, że to już jest niby jako dwór, ale no, panie, tutaj masz, patrz, taką dużą działkę mamy. Tu, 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 tu. Normalnie dotąd. Do tych, do tych, dotąd my prawie mamy, no, kurde, pies. A tutaj jest jeszcze, można powiedzieć, nasz dom, bo my tutaj mamy w lato, widzicie, kurczę, jakieś tutaj san, nie no, to sankę, to sanek to akurat nie ma, no ale stolik, kurde, tutaj siedzenie, tutaj jakieś właśnie yy, takie luksusowe. Wyrzuć mi to i to sprzedaj w ogóle najlepiej. Yy, właśnie, my teraz będziemy mieć malowanie na mistrzostw, yy, ten na mistrzostw, bla, bla, bla. No, na dziesiątym poziomie. O, widzicie, jak ładnie zarabia. O, nie mogę wam pokazać, jak ona wygląda. No. A ty to po co tu przyszłaś? W ogóle weź idź do domu, laska. Nikt cię nie zapraszał. Nikt. Ta do kompa będzie mi grała. No, panie, to ja wiem, że ja cię cały czas tutaj męczę, no ale maluj. Ty też musisz zarabiać. Do pracy nie chodzisz, to powiedzmy, że malowanie będzie twoją ulubioną rzeczą. Ululu, tak, ulubioną. I tutaj może spełnię kiedyś tą aspirację, na pewno nie, nie w Simsmasach, znaczy i tamtej nie, nie spełnię, tej, tej, tej naszej, bo, bo, bo dziecka na razie nie będziemy, nie, nie będziemy mieli, nie. Chociaż byśmy mogli mieć dwójkę, bo patrzcie, tutaj jeden pokój, tutaj drugi mamy. Ale no, nie, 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 na razie mi się nie śpieszy. W tamtych Simsmasach tak było właśnie trochę, że za, za szybko. W ogóle jak szukałem ostatnio na Instagramie, to znalazłem stare zdjęcie Alberta, jak był młody i był w włosach Alfa, naprawdę. Znaczy jej brata, o, ogólnie, bo już Raquel zdjęcia nie robiłem, bo już potem nie było Simsmasów. No. Ogólnie to, to, to tak, yy, no. A jak ty tutaj cudnie malujesz, naprawdę. Szybciej trochę, szybciej maluj, szybciej. Szybciej. Wow, za takie coś tyle kasy. No sprzedam wam tą mikrofalę, już nie narzekaj. Jeszcze i to pomaluj. A ty co robisz? Tak, to w ogóle śpi se, kurde, na kanapie. Yy, weź mi chodź, chodź, tak, chodź. Zostało dwie porcje, tak akurat zawołasz na posiłek. Tutaj Basia zje. Dobra, już zostaw to malowanie i idź sobie zjedz. A tobie co znowu? Dobra, pogadam z tobą za chwilę.
Tak, kosz nam daje kaskie. O, dobra. No i potem sobie pójdziesz <laughs> znowu malować. Trochę cię wykorzystuję do tego malowania, no sorry, sorry. A to byłaś mogła, mogłaś go do kosza nam wrzucić. Tak, w ogóle śmieszne trochę wygląda ten blat, bo to takie, nie wiem. Tutaj w ogóle ściany chyba już nie powinno być, kurde, taka kuchnia jeszcze otwarta. Tylko wiecie, tej ściany, nie tej, bo tutaj by nam dekoracje poszły. Ja lubię dekoracje, ja lubię w ogóle, ogólnie lubię popierdółki, popierdółki. Jak mnie ktoś zna, to wie, że u mnie mody, popierdółeczki i y, wszyściutko to ogólnie jest to, co ja lubię. I wiecie co? Pobrałem nowego moda na fotki, ale ja go nie wiem, jak działa, bo ja nie robię z nim w Simsach, ale lepiej mieć niż nie mieć. Ogólnie to w sumie, mm, jak ja to nagrywam, to wiecie właśnie, jak ja wam mówiłem, że ja to nagrywam dużo wcześniej. I ogólnie jak ja to nagrywam, to mój ostatni odcinek na kanale był dwa tygodnie temu. Ja już wiem, dlaczego nikt do kompa mi nie szedł. I wiecie, ja myślałem, żeby ogólnie coś jeszcze wstawić przed Simsmasami, ale już nie wiedziałam co, więc ogólnie to przez dwa tygodnie do pierwszego grudnia nie było odcinków żadnego. pierwszego grudnia dopiero widzieliście ten właśnie pierwszy odcinek Simsmasu. Tak dziwnie mi się opowiada y, o czymś, to dopiero będzie, a nie było, bo to było, a dla was już... Nie, to dla mnie będzie, a dla was już to było i to takie trochę dla mnie y, dziwne. No więc tak w sumie ogólnie minęło już piętnaście minut odcinka, dzień się w sumie już kończy, zaczyna się następny, więc y, poniedziałek się już zaczął, tak? Poniedzie-, poniedzie-, poniedziałek, dobra, dokładnie. Poniedziałek, y, więc ja się z wami będę już w sumie żegnać na tym odcinku i to był dopiero dziesiąty odcinek, jutro będzie dopiero jedenasty, wiem, wiem, zlamiłem, zlamiłem i no. Więc ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnych papatki.